Nazywam się Michał Larek, a to jest mój kryminalny podcast Zabójcze Ciekawostki. Odcinek dwudziesty. Zabójstwo w Wigilię. Długo się zastanawiałem, jak zatytułować ten odcinek. Dziennikarz, który poświęcił jej artykuł, opublikowany na łamach jednej z poznańskich gazet, użył podobno formuły wycieczka wigilijna. Bo i rzeczywiście była to swoista wycieczka w czasie Wigilii Bożego Narodzenia. Myślałem też o tytule Z kiełbasą. <laughs> Może brzmi to śmiesznie, przaśnie, ale chciałem podkreślić ten niepoważny motyw zbrodni, element motywu zbrodni. Niepoważny, ale i zarazem przerażający. Miałem również skojarzenia z opowieścią wigilijną Charlesa Dickensa, ale brakowało mi tutaj jednak słowa odsyłającego nas do brutalnego przestępstwa. W końcu znudziłem się tymi rozmyślaniami i stanęło, jak słyszeliście, na zabójstwie w Wigilię. No ale do rzeczy. Co to za historia? Opowiedział mi ją znany już wam kapitan Czechanowski, który podkreślił, że z pewnego względu była to jego najbardziej osobista sprawa. Moja żona do dzisiaj mi wypomina, że zostawiłem ją w naszą pierwszą wspólną wigilię, powtarzał parę razy w czasie rozmów. Zatem przenosimy się w czasie do początku lat siedemdziesiątych i zarazem w przestrzeni do Koła, miasteczka położonego nieopodal Konina. Posłuchajcie. Jest tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty pierwszy rok. Porucznik Czechanowski, świeżo poślubiony oficer, wrócił właśnie z delegacji z Katowic, gdzie pracował przy słynnej sprawie o kryptonimie Anna. Mam nadzieję, że kiedyś wrócimy do niej. Był pełen sił, opowiadał mi. Miał w sobie dużo wewnętrznej energii. Byłem doświadczonym oficerem kryminalnym, wspominał pieczołowicie, przywołując różne szczegóły z tamtych odległych czasów. Nastaje dzień Wigilii Bożego Narodzenia. To bardzo ważny dzień w życiu młodziutkiego małżeństwa Czechanowskich, którzy zamieszkali niedawno w Poznaniu na ulicy Łanowej. To przecież ich pierwsza wspólna wigilia. Ważne jest tutaj to, że małżonka oficera przyjechała z nim z Katowic. Poznań był dla niej zupełnie obcym miastem. Była w nim sama, nikogo poza rodziną męża nie znała. Wyobrażam sobie, że musiała dużo serca włożyć w przygotowanie do tego świątecznego wieczoru. Wybija godzina czternasta. Porucznik jest w pracy, czyli w komendzie wojewódzkiej. Zapewne myślami błądzi przy swojej pięknej żonie Elżbiecie, cieszy się, że już niebawem do niej wróci i zasiądzie przy wigilijnym stole. Oczami wyobraźni widzę, jak co chwilę nerwowo zerka na zegarek.
Jedyne, czego teraz pragnie, to dostać się do domu, na Łanową. Nagle dostaje polecenie służbowe. Jedź do Koła, tam jest jakieś zabójstwo. Protesty na nic się nie zdają. Ma jechać i już, bez dyskusji. Ale na mnie czeka w domu żona. To nasza pierwsza wigilia. Masz jechać i koniec. Jeden z szefów jest niemiły i niewzruszony. Tak się właśnie zaczęła wigilia służbowa porucznika Czechanowskiego. A teraz oddaję mu głos. Posłuchajcie jego opowieści.
No więc wziąłem papiery, lekarz ze mną pojechał, doktor Teodor Wojciechowski był wtedy, pracował u nas, chłopak z kryminalnego, pojechaliśmy na Łanową. Ona wszystko przygotowała, no ja mówię, Żusiu, ale ja nie będę na Wigilię, zaczyna płakać. Ten jej dał jeszcze jakiś środek uspokajający i pojechaliśmy. Ona sama w obcym mieście, a ja tam do tego koła, dojechaliśmy do koła. Śnieg, zimno, nie? Wigilia. No i przychodzimy na miejsce, okazuje się, że komendant powiatowy mówi, słuchaj, tu tak jest, jest parę kilometrów za kołem, jest taki rozgałęzienie dróg, tam jest taka knajpa, tam auto, przystanek autobusowy i tam ci z przystanku, ci z knajpy znaleźli młodego człowieka leżącego w wodzie, bo tam taka struga płynęła. Leżał na twarzy, nic nie... No więc powiadomili milicję, pogotowie, wyciągnęli tego chłopaka, no nie żyje, nic przy sobie nie ma. Nie? Usta, kto to jest? Nie? Nikt go nie zna. Nie? Skąd tu przyjechał? No więc ustalono, że to wszystko się dzieje w Wigilię, nie? Że, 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 że autobus tu ostatni jechał, że ty, tyle, tyle wyszło, to, ta obsługa mówi, że tak, tacy byli, nie, tu wyszli, podają, kto tam mniej więcej był, nie? I było chłopcy z sąsiednich wiosek. No ale nie wiem jeszcze, kto to jest, nie? Pada deszcz, brzydko, zimno, stoimy tam, zrobiliśmy oględziny. No i teraz do tych rodzin wszystkich, gdzie w sąsiedztwie, w których dzieci pracowały gdzieś w Poznaniu czy w mieście, no pojechali policjanci. I pytają się, Franek wrócił, wrócił, leży piany, tu le tego, nie? Którędy przyjechał? No tędy, to nie pasuje. No i w końcu ustalono, że jedna matka mówi, że miał przyjechać, nie przyjechał. No to ją bierzemy, przyjeżdża. Jezu, Jezu, poznała. No to wiem już kto, nie? Ustalono skąd. Wie pan, jak to się pisze, jak wszyscy prawie piani są w Wigilię, gdzie co ustalić, nie? No ale policja, milicja na całym, całym województwie wspięła się, ustalono, kiedy jechał, dokąd jechał, ile miał pieniędzy, że miał tam kiełbasę, teczkę, kupił kiełbasę dla rodziców, prezenty jakieś i miał pieniądze. Wysiadł na przystanku, szedł do tej knajpy, bo potem miał parę kilometrów do domu, nie? I spotkał tam kumpli, nie? I szczególnie takiego jednego.
No więc jedziemy tam do tego jednego, nie? Na podwórzu pies taki lata, szczeka, nie? To wo, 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 takie śpiewy pijackie, nie? No ale wleźliśmy tam twardo. Jest tu ten? Tak, jest. Wszyscy piani, nie? On tam trochę mniej piany. Bo to jest godzina już dwudziesta czwarta. Gdzie byłeś? No tam i tam jechał, tak, był. Spotkałem tego, ja poszedłem, on swoją drogę. No ale przed, jak zanim wchodziliśmy, tam dobijaliśmy się do tych drzwi, że milicja, to jakiś młody człowiek wyleciał i coś postawił na dachu. Z domu wyszedł, coś wyniósł i postawił coś na dachu. Drwalki takie, nie?
Czego?
Drwalki, no taki na dachu, nie? Postawił coś. Taki milicjant mówi, panie kapitanie, tam, no, poruczniku, dobra, patrzę, buty stoją. Buty, nie? Pół buty. Ja mówię, który to był ten? Aha, ten. To był ten, co tam się z tym zobaczył, nie? Buty. Te buty, hap, patrzymy, tak lekko są czerwonawe. No to te buty zabezpieczyliśmy. Jego zawszasz, nie? Pytamy się, co, kiedy przyjechał? No przyjechał o tej porze, oczywiście nie mówiąc o co chodzi. Kiedy przyjechał? No o tej porze. Co przywiózł? Kiełbasę. Jaką? No taką i taką. A wiedzieliśmy, jaką kiełbasę on tego. No jest ta kiełbasa była zjedzona, nie? To jego zawsze, nie? Tam protesty, nie? Tam prawie z pięściami, no, jak tam mieliśmy silną grupę, nie? Od razu tam ich. I wzięliśmy tego szczuna, przewieźliśmy go do, do koła. No i, i, i krótko, nie? Coś ty zrobił? Nie, panie, ja owszem, znam go, widziałem, ale ja tu nic wspólnego. No i co teraz, nie? No trzeba go aresztować, ale nie ma żadnych dowodów, nic nie ma. Oprócz tych butów. I domniemanie, że tego, nie? Wigilia, druga w nocy, nie? Przyszedł prokurator, szef prokuratury w kole i mówi tak, byłem ja, było od kryminalnego, był naczelnik Wydziału Kryminalnego Komendy Wojewódzkiej, komendant powiatowy, zastępca i ten prokurator mówi do mnie tak, panie poruczniku, ja pana znam, czy pan i wydział gwarantuje, że podeprzecie mi ten areszt czymś, nie? Bo na razie nic nie było, w ciemno było, nie? I mówi, ja mówię, Wojtek mówi w moim imieniu i w imieniu Michała, mówi, gwarantujemy, że znajdziemy coś, żeby podeprzeć sprawę aresztu. To daje areszt na trzy miesiące i do pierdla, nie? Poszedł do pierdla, buty poddano oględzinom, znaleziono na butach ślady krwi. No ale nic więcej, bo one były w wodzie wypłukane. Ustalono, że przyniósł tą kiełbasę, nie? Ustalono, a to wszystko to, co są czynności, on jest zaresztowany, nie? No ale teraz nadal siedzi tak, on się nie przyznaje, nie?
No i postanowiliśmy dokonać przeszukania u niego w domu jeszcze. Może znajdziemy tą teczkę albo coś. No i pojechaliśmy. Przedstawiciel Wydziału Kryminalistycznego, ja i tam miejscowi. No i przeglądamy tą chatę, bo to taki, no, taka, takie, takie gospodarstwo, nie? Wszędzieśmy tam zajrzeli, gdzie trzeba. I jeszcze została piwnica nam. Yy, pod kuchnią, nie? I ten, ten, ten technik ode mnie mówi, znaczy ekspert, nie? Wiesiu mówi, słuchaj, ja tam kombinezon, ja tam wejdę, zobaczę, mówi, bo to nie wiadomo, co to tam przechowują, nie? Czasami broń przechowywali tam. Ty. Bo tam ten teren był taki, że w czasie po wojnie to tam biegali tacy różni bojownicy, nie? Ci tak zwani wyklęci, nie? No i, i, i zaszedł na dół i wychodzi za chwilę i mówi, zobacz, w takim zamieniątku coś jest. Otwieramy, a tam są pieczątki. Siedmiu sklepów, do których było dokonane włamanie. I zginęły pieczątki podczas włamania. No to mamy siedem włamań, nie? No to już jest natychmiast oględziny. Czy to jest, to nie nasze, to nie tego, a kto tam wsadził? Nikt tam nie miał dostępu, nie? Przesłuchaliśmy tego ojca, matkę. Pojechaliśmy do prokuratora. Jak nas zobaczył, to mówi, co? A my to położyliśmy, nie? On otworzył. Mówi, o, mówi, tu tyle włamań było. Właśnie, panie prokuratorze, no to wam bardzo dziękuję, że dotrzymaliście słowa. Mówi, oczywiście, ale przedłużymy, nie? Bo tam, bo za trzy miesiące było. No i zaraz oględziny tego w komendzie, w kole, sprawy tych wszystkich włamań, sprawy pod pachę, pieczątki do Poznania. Żona w domu czekała, płakała, wszystko zimne, nie? Zjadłem z nią ten Wigilię w nocy, a miałaś do mojej mamy, nie poszła, mama przerażona, czemu nie przyszliśmy, nie? No ale wtedy telefonów nie było, to nie tak było łatwo było. I nic więcej, tylko mnie słuchaj, jedź do mamy. O dziesiątej jedź do mamy, bo mieszkała ona na Nowej, a, a mieszkaliśmy na Grochowskiej, to jest przez całe miasto wyprawa. A mówię, ja przyjadę wieczorem. No i pojechałem, dała mi tam jeszcze rybę jakąś. Do dzisiaj mi to wypomina, że spełniła sama. I pojechaliśmy, o szóstej przyjechał po mnie auto, przyjechało. Pojechaliśmy do Koła i dokończyliśmy tam tą sprawę.
Historia prosta, ale zapadająca w pamięć, prawda? Wystarczy odrobina wyobraźni czy empatii, żeby wczuć się w sytuację porucznika, no i oczywiście jego małżonki. Jest wigilia, pada śnieg, pada deszcz, robi się ciemno. Człowiek myśli tylko o tym, żeby czmychnąć do domu i cieszyć się obecnością bliskich, a tu trzeba jechać ponad sto kilometrów i przesłuchiwać pijanych ludzi, którzy mogą coś wiedzieć o sprawcy tego typowo polskiego zabójstwa. Nawiasem mówiąc, to trochę smutno, że w ten wyjątkowy wieczór milicjanci spotkali na swojej drodze tylu nietrzeźwych mężczyzn. Szkoda, że mój rozmówca nie zapamiętał szczegółów z tej swojej milicyjnej wycieczki. Zapewne był świadkiem kilku mocnych scenek rodzajowych. Bardzo jestem ich ciekaw.
Obywatele P R L u z gorzałą świętują Wigilię Bożego Narodzenia. Niezły byłby z tego dokument. Ciekawy jestem też, kim była ofiara. Co to był za człowiek, który stracił życie przez kiełbasę i trochę gotówki. Oczywiście ciekawy też jestem, jak się potoczyły losy zabójcy. Co dzisiaj robi? Czy jeszcze żyje? W czasie rozmowy kapitan Czechanowski zwrócił mi uwagę, że gdyby zabójca nie wybiegł wtedy z tymi butami z domu, milicjanci nie wpadliby na jego trop. Te buty były jedynym punktem zaczepienia. Kiełbasa przecież była zjedzona. Po raz kolejny okazało się zatem, że w tej robocie niezwykle ważne jest szczęście, niezwykle ważny jest fart. Gdyby jeden z miejscowych milicjantów nie zauważył tego, prawdopodobnie zabójcy by się upiekło. I nie wiadomo, czy jeszcze czasem by kogoś nie zabił. Tak to już niestety jest. Fortuna kołem się toczy. Na samym początku wspomniałem o dziennikarzu, który napisał artykuł na temat wigilijnej wycieczki. Mam nadzieję, że kiedy pandemia ustąpi, będę mógł do niego dotrzeć. Tym dziennikarzem był słynny poznański redaktor kryminalny Zbigniew Szymański, pseudonim Żuk, o którym czasami wspominam w swoich książkach czy podcastach. Był bardzo mocno zaprzyjaźniony z milicjantami i policjantami z Poznania.
Jako wyróżnienie mogłem udzielić redaktorowi i Żukowi opowieści o tej wigilijnej wycieczce. Taki był tytuł.
Wigilijna wycieczka.
Tak, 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 tak. Także, no, takie, takie, takie też były sytuacje.
No tak. No to cóż, to pozdrawiamy małżonkę.
Tak, no ona biedna do dzisiaj pamięta, na przyszły rok mamy pięćdziesięciolecie, bo w siedemdziesiątym pierwszym.
A? Nie wiem jak wy, ale ja usłyszałem w głosie kapitana ironię, więc pewnie ta sprawa cały czas jest całkiem żywa, zarówno dla niego, jak i dla jego małżonki, którą teraz serdecznie pozdrawiam. Na dzisiaj to wszystko. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia już niebawem.